Hejka kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy nagrywały Pro vs Noob, więc bez przedłużania zaczynajmy. Intro! Dobra, zalogowałam się na konto. O Boże, ja ten look chyba mam już od miesiąca, muszę go zmienić. Dobra, skończyłam luczka, zapisuję go.
Chyba zmienię sobie luczka. Niedawno dostałam prezenty, ale to ślicznie wygląda. Zrobiłam sobie luczka i go zapisuję.
Nudzi mi się. O matko, nie, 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 ja w to nie będę grała, absolutnie. Przecież to są gry dla noobów.
Grę ma prezenty. Może mam trzeci level, ale ładne te rajtuzy mi się tak podobają chyba. Odbierzemy. Może pogram sobie w ubierz się.
Zobaczmy, jaki ona ma level. Poniżej 20? Absolutnie nie.
Co bym mogła jeszcze tutaj porobić? O, mam nową prośbę. Ale ładna główka. 15 level ma. Musimy do niej napisać. Co ja mam tu zrobić? Musimy szybko do niej napisać. Hej, hej. No. Czy ty lubisz mnie? Mam się zapytać. Halo. Jak masz na imię? Halo? Czemu ona do mnie? Ten użytkownik? Ona mnie zablokowała.
Kto to jest? Dobra, chłopak. Dodam. Matko, on do mnie pisze.
O fu, on ma 7. level, blok, my gosh. Szłam sobie na kawiarnię. O matko, baba mi jakaś dodała. Ale fajnie. Jakiś fajny boj. Trzeba go dodać do znaj. Szuka laski. To się do niego napiszemy. Hej. O, jakaś baba dała mi autograf. Widziałam, że szukasz laski. Chętna. Dodam go teraz do serduszka. Ale fajnie, będę miała mieć chłopaka na MSP. Ciekawe, czy się zgodzi. Matko, nie zgadza się. Halo. Odpisz. Misiu. Halo. Halo. Ja chcę mieć chłopaka. Czemu ty nie odpisujesz? Ej! Blok. Nie chciałam mieć.
Moi drodzy, to będzie już na tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał. To było tylko w celach humorystycznych. Nie chcieliśmy nikogo tak urazić. Jak chcecie zgadnąć konto LracChip2, w opisie będzie hasło do tego konta. I w opisie będą zasady
konkursu, żeby wygrać
coś z kolekcji. Więc nie zapomnijcie subskrybować tego kanału wraz z dzwoneczkiem, więc pa!